Wydaje mi się, że wielu osób zajmując się fotografią na początku ma jakieś aspiracje, chce zacząć, nie wiem, albo na tym dobrze zarabiać, albo robić jakieś popularne, znane eventy, fotografować znanych ludzi i tak dalej. A gdzieś tam w pewnym momencie większość z nas dochodzi do tego, że tak naprawdę fotografii niekoniecznie znane nazwiska i nagrody w konkursach są dla nas najważniejsze. Sam fakt fotografowania, ten akt naciskania spustu daje taką dużą frajdę, że to nam wystarcza i to chyba w tym momencie też przychodzi moment, kiedy rozumiemy, że nie potrzebujemy tych lajków, nie potrzebujemy tych nagród, że taki wyjazd czy pójście samemu na miasto jest dla nas najfajniejsze, nie? Marcin Biodrowski z Polski, <laughs> Wrocław. Lubię skrajności, jeżeli chodzi o zdjęcia. Albo tam, gdzie jest pełno ludzi, się wtapiam w maksymalnie duży tłum, albo tam, gdzie jest pusto i przychodzi mi jedna, dwie osoby, nie? Więc tak, chyba tak, chyba lubię się po prostu bardziej w ten tłum gdzieś wtopić, bo jestem jednak no, prawie 2 metry wzrostu, nie jestem drobną osobą i mam wrażenie, że jak jest taki średniej wielkości tłum, to ja się rzucam mocno w oczy a nie lubię. Jakby raz miałem taką sytuację, że faktycznie koleś do mnie podszedł i poprosił, żeby przy nim wykasować zdjęcia, ale to była ewidentnie jakaś gangsterka czy coś takiego w Berlinie, w takiej szemranej dzielnicy. Ja nawet nie robiłem jemu zdjęć z bliska. On przyjeżdżał samochodem. Gdzieś był w tle zdjęcia. Ja go w ogóle nie zwracałem na niego uwagi, komponując kadr, ale zajechał kilka metrów przede mną, wysiadł z samochodu i podszedł do mnie jakiś Turek, coś takiego, jakiś obcokrajowiec. Nie wiem, kradzione auto, mafia, cokolwiek. W każdym razie był ewidentnie bardzo wzburzony tym, że zrobię mu zdjęcia, ale tak to nie. Bardziej to wynika chyba z tego, że ja sam jestem takim raczej introwertykiem, raczej osobą, która nie lubi, żeby wchodzić w jej przestrzeń prywatną i to się chyba odzwierciedla, nie? W tym, że tak samo chcę traktować innych ludzi, że jakby z szacunkiem nazwijmy to, chociaż oczywiście złamanie tej bariery nie jest okazaniem braku szacunku, czy jakkolwiek to nazwać, ale No, wiem, że dla ludzi może to być niekomfortowe, a właśnie mam wrażenie, że jeżeli jesteśmy w takim tłumie, to jednak ten dyskomfort gdzieś znika u tych ludzi, bo oni są przyzwyczajeni do tego, że jesteśmy, że on jest naruszany, ta strefa intymna jest naruszana, nie? Mam wrażenie, że fotografów można podzielić oczywiście na kilka różnych grup, ale no, ja należę na pewno do takiej grupy, gdzie raczej nie chcę, żeby ludzie na mnie zwracali uwagę, ubieram się raczej na ciemno, podobnie do ludzi wokół, tak, żeby nie czuli dyskomfortu, żeby na mnie nie zwracali uwagi. Ale mam wrażenie, że są fotografowie, którzy robią całkowicie odwrotnie, że oni chcą być w centrum uwagi, zwracają na siebie uwagi, animują tłum jakby, nie? I to myślę, że to z osobowości wynika. Może faktycznie jest więcej introwertyków, nie wiem, trudno mi powiedzieć. Mam stronę internetową marcinbiodrowski.com, aczkolwiek to jest strona raczej poświęcona fotografii mojej komercyjnej, portretowej, w dużej mierze studyjnej. A street, ja do streeta tak naprawdę teraz trochę bardziej wracam, bo jest to rodzaj fotografii, który kiedyś mnie bardzo interesował, pasjonował i między innymi robiąc takie zdjęcia, no, nakręciłem się na fotografię, ale przez ostatnie lata priorytetem było dla mnie zarabianie na tych zdjęciach, robienie sesji komercyjnych dla klientów i gdzieś od tych zdjęć troszkę odszedłem, a jakiś czas temu zrozumiałem, że to jest to, co ja lubię, mieć tą wolność w tym fotografowaniu, mieć wolność w fotografowaniu, nie trzymać się jakichś, powiedzmy, wymagań, które oczywiście zawsze klient ma, czy to technicznych, czy tego, co się znajduje na zdjęciu. Czasem gdzieś wrzucę w relacje na Instagrama. Ostatnio założyłem nowe konto na Instagramie, chociaż muszę jeszcze trochę uporządkować, bo tam gdzieś kilka lat temu wrzuciłem zdjęcia z Berlina, kilka ujęć, później kilka zdjęć z drona, totalnie od czapy, niepasujące. Później gdzieś tam byłem na wakacjach we Włoszech, to też coś wrzuciłem w Hiszpanii. Trochę muszę tam posprzątać, ale mam osobne konto, które powoli, powoli kreuję, no tak, związane z taką fotografią, powiedzmy szeroko streetową, czy taką po prostu nawet też nie chcę iść tak konkretnie w tego streeta, bo właśnie to ułożenie w jakieś ramy to ja mam w fotografii, którą mam na co dzień, czyli fotografii zawodowej, bo tam klient chce, żeby wiedział, że do mnie przychodzi po konkretny rodzaj zdjęć. Nie chcę tam zbyt szerokiego spektrum zdjęć pokazywać, a ten drugi mój profil na Instagramie, ćwiczenie patrzenia, To jest bardziej skierowany będzie właśnie do coś dla mnie, dla znajomych, dla rodziny. W ogóle nie chcę myśleć, publikując tam zdjęcia o tym, czy to się wpasowuje w mój wizerunek fotografa, w to, jak chcę być postrzegany i tak dalej. To mają być bardziej zdjęcia, które mnie dzisiaj kręcą, może za pół roku tam wejdzie więcej portretów, może więcej innych, architektury, czy czegokolwiek innego, no ale raczej w szeroko pojętym streetie pewnie tam się będę poruszał. Tak naprawdę street jest tak szeroko pojemną dziedziną fotografii, myślę, że tak naprawdę i tam wejdzie przecież portret, i jakaś architektura, i martwa natura, i wszystko inne. Więc no, myślę, że social media dużo namieszały w fotografii. Sprawiają, że faktycznie każdy uznaje się za fotografa, bo publikuje zdjęcia, tak? Kiedyś publikacja zdjęcia to było coś, a teraz niemal każda osoba publikuje zdjęcia, czy to na Instagramie, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek indziej. No, jest jak jest. Jakby niekoniecznie mi się to podoba, bo mam wrażenie, że nawet ja, chociaż staram się raczej starannie dobierać źródła, z których oglądam te fotografie i nie oglądać byle jakich ujęć, ale aczkolwiek no to jest niestety, jest tego taki zalew, że ciężko wybrać, znaleźć tak naprawdę, ciężko znaleźć zdjęcia, które będą dobre i to jest bardzo dużo czasu trzeba, mam wrażenie, poświęcać na to, żeby te zdjęcia zobaczyć ciekawe, żeby coś nowego obejrzeć. No i mam wrażenie, że bardzo dużo ludzi właśnie ocenia zdjęcia po ilości lajków, a nie po jakości zdjęcia. No jednak jesteśmy społeczeństwem, no ludzie nie lubią chyba dużo poświęcać czasu na jakieś zajęcia. Są na studiach mi mówili, że człowiek jest istotą leniwą. I jeżeli zdjęcie spełnia pewne jakieś podstawowe standardy, to ludzie oceniają, że to jest dobre zdjęcie. A według mnie naprawdę tych dobrych zdjęć jest niewiele. Przede wszystkim przeszkadza mi to, że ludzie tak bardzo idą w skalę pokazywania tych zdjęć, a nie w jakość, że małą uwagę przykładają do tego, jak te zdjęcia de facto wyglądają, że nie ukrywajmy, duża część zdjęć na jakichś Instagramach to są zdjęcia, gdzie, nie wiem, ładna dziewczyna, ładne miejsce jest pokazane i to jest wartością tego zdjęcia, nie czy fajne światło zagrało, czy fotograf przemyślał kompozycję, albo czy... Obawiam się, że tak, że ta treść nie ma większego znaczenia. Liczą się właśnie lajki, coś, co wygląda w miarę atrakcyjnie na malutkim ekranie. Ludzie przecież oglądają te zdjęcia, w sekundę poświęcają. Nie mówię, czasem faktycznie dobre zdjęcie od złego można w sekundę odróżnić, tak? Chociaż niekoniecznie na tym małym ekranie, bo na tym małym ekranie nie widzimy wielu niuansów, do których często fotograf Który naprawdę zna się na tym rzemiośle, no, poświęca dużo czasu, żeby wypracować jakieś detale. Na małym ekranie ich nie widać, nie? Każdy definiuje chyba te zdjęcia trochę po swojemu. W każdym razie mi się najbardziej podobała definicja fotografii streetowej, że to jest każdy rodzaj fotografii, który nie pasuje do innych szufladek, nie? Jeżeli to nie jest portret, jeżeli to nie jest zdjęcie architektury, jeżeli to nie jest zdjęcie natury, to to jest street. Tak naprawdę mam wrażenie właśnie, bo niektórzy mówią, że fotografia streetowa zgodnie z nazwą powinna powstawać na ulicy. No nieprawda, według mnie można zrobić na weselu fajną fotografię streetową, można w domu, w zaciszu swojej własnej sypialni zrobić fotografię, która jest streetowa. Przede wszystkim dla mnie to jest rodzaj fotografii, który jest niepozowany, gdzie osoba fotografowana albo nie ma świadomości, że jest fotografowana, albo przynajmniej nie zwraca na to jakiejś większej uwagi. Cyfra, cyfra, od wielu lat już cyfra. Zazwyczaj kolor, aczkolwiek bywa, że do czarno-bieli też wracam. To zależy od tego, jakie kadry, jaki mam nastrój, gdzie jestem. Lajka? <laughs> 28 i 35. Tak naprawdę dzisiaj na przykład rano zacząłem fotografować głównie 35, bo właśnie chciałem troszkę bardziej jakby czuć ten dystans, jeszcze nie czułem się, nie było takich tłumów na ulicach, więc nie chciałem tak blisko ludzi podchodzić, więc raczej no, wybrałem taki obiektyw troszkę z większym dystansem. No a teraz przeszedłem na 28, bo tu jest jednak ciasno, dużo ludzi, nie zwracają na mnie większej uwagi, więc czuję się komfortowo z takim obiektywem w tej chwili. Aczkolwiek myślę, że to nie ma większego... Znaczy każdy ma chyba swój punkt widzenia, swój punkt patrzenia i widziałem świetne fotografie streetowe robione 50. Też mi się czasem zdarza. A jeżeli chodzi o aparat, myślę, że to też kwestie mocno indywidualne. Dla mnie jest ważne, żeby to nie był ten sam aparat, którym robię zdjęcia na co dzień. Komercyjnie pracuję na Sony i to są dobre aparaty, aczkolwiek bardzo nieprzyjemne do pracy według mnie. I może tam, albo dobra, może tutaj. No i na Sony mi po prostu chciałbym, żeby ten rodzaj fotografii był właśnie taki całkiem inny od tego, co robię na co dzień, żeby to było oderwanie i jeżeli chodzi o rodzaj aparatu, rodzaj pracy i tak dalej, że mam tutaj takie nieskrępowanie, jeżeli chodzi o wybór tematu, mogę sobie skakać z tematu na temat, mogę zdecydować, że teraz mam przerwę, a za godzinę będę pracował, albo odwrotnie.
Dużo się ruszaj, nie zwracaj uwagi na sprzęt. Weź jakiś jeden stałoogniskowy obiektyw, aparat, na którym praca sprawia ci jakąś przyjemność i tyle. Nie myśl za dużo, po prostu idź na ulicę, rób zdjęcia. Mam wrażenie, że dużo ludzi w dzisiejszych czasach za bardzo się koncentruje na sprzęcie, na tym, że czegoś nie mają, że coś trzeba dokupić, zanim zaczną robić jakiś rodzaj zdjęć. To tak naprawdę nie ma znaczenia. Może ma znaczenie takie to, żeby właśnie to nie był sprzęt, który będzie cię obciążał w takim znaczeniu, ograniczał w znaczeniu właśnie obciążenia, że to nie będzie zbyt duży rozstrzał, jeżeli chodzi o wybór ogniskowych na przykład, czy jeżeli chodzi o no wszystko tak naprawdę, żeby nie był zbyt ciężki. Sam chodzę z dwoma aparatami dzisiaj, ale każdy ma tylko jeden obiektyw. Tu mam Leicę Q, a drugą mam Leicę SL2S. No to są aparaty, na których mi się naprawdę przyjemnie pracuje i każdy z nich ma swoje wady i zalety, jak zresztą <laughs> jakbyśmy wzięli Nikona, Canona, Sony. Ważne jest to, żeby, czy tam Fuji, ważne, żeby to nam pasowało, tak? A nie żeby się przejmować, że takim obiektywem, czy takim aparatem wychodzą lepsze zdjęcia, bo to wcale nieprawda, można zrobić zarąbiste zdjęcia telefonem, aczkolwiek praca na telefonie, do mnie w ogóle nie przemawia praca na aparacie, na którym muszę patrzeć w taki sposób. Ja muszę mieć zasłoniętą twarz, przymknięte drugie oko i tylko wtedy mogę się tak naprawdę skoncentrować na tym zdjęciu, na tym, co robię. No, ale tak fotografowanie na aparatach, które gdzieś się trzyma troszkę dalej od twarzy, to nie jest moja bajka, aczkolwiek znowu to każdy myślę indywidualnie. Ricochy są fantastycznymi aparatami, myślę też można GRX on się chyba nazywa, czy jakoś tak. Myślę, że jestem genialnym <laughs> przykładem tego, że nie trzeba mieć talentu, bo absolutnie uważam, że jak zaczynałem pracę z fotografią, jeżeli było coś, co miałem, to był brak talentu. Myślę, że to po prostu godziny, długie godziny, tysiące, dziesiątki tysięcy zrobionych zdjęć, oglądanych może albumów, analizowania swoich przede wszystkim zdjęć, co mi się w nich podoba, co się nie podoba, co mi zepsuło kadr. I to jest najważniejsze. Absolutnie. Oczywiście niektórzy dochodzą do tego trochę szybciej, niektórzy troszkę wolniej. Może to można nazwać talentem, wrodzoną jakąś umiejętnością, aczkolwiek wydaje mi się, że to absolutnie nie jest tak, że ktoś się rodzi i z jakąś ułomnością, która mu nie pozwala robić zdjęć. Jeżeli ci się to podoba, jeżeli sprawia ci to frajdę, to i poświęcisz na to wystarczająco dużo czasu, poczekajmy chwilkę, to myślę, że Myślę, że każdy jest w stanie się tego nauczyć na całkiem dobrym, dobrym poziomie. Niektórzy się po prostu po kilku godzinach, kilkunastu gdzieś tam poddają i stwierdzają, że to nie dla nich. I to faktycznie w tym przypadku uważam, że to jest nie dla nich, jeżeli nie starcza im cierpliwości, żeby poświęcić się trochę bardziej. Poczekamy tu chwilę. Ze złej strony. Jeżeli komuś nie starcza cierpliwości, żeby poświęcić odpowiednią ilość godzin czy dni, żeby zrobić zdjęcia, no to faktycznie to nie dla niego. Ale to jest tylko według mnie jedyne kryterium, które po prostu kogoś dyskwalifikuje, a nie to, czy urodził się z jakimś cudownym genem, czy bez niego. Szukam fajnego ujęcia cieni, bo tu odbić, bo tutaj w Wenecji jest dużo fajnych wąskich uliczek i bardzo fajnych kilka ujęć zrobiłem już dzisiaj z odbiciami w szybach. Aczkolwiek w tym miejscu akurat światło teraz jest takie sobie. Dobra, może pójdźmy tam. Tam jeszcze nie byłem dzisiaj. W fotografii dla mnie zachwycające jest to, że czasem idziesz tą samą uliczką w jedną stronę i widzisz całkiem inne rzeczy, a po 10 minutach wracasz, widzisz coś innego.
A jak wracasz?
Podobnie jest ze światłem, jak teraz idziemy, ale będziemy szli za godzinę, słońce zajdzie za chmury albo zmieni trochę kąt padania, to nam zmienia całkowicie te ujęcia, które wydają się ciekawe. Potencjał jakby miejsca jest całkiem inny. Wiem, że niektórzy lubią wracać do tych samych miejsc na fotografię. Ja raczej należę do ludzi, którzy lubią co jakiś czas wrócić do tego samego miasta, żeby zobaczyć te same miejsca trochę w innym świetle, w cudzysłowie i dosłownie. <laughs> Okej. Trochę się nam zrobiło tutaj. No właśnie, ale takie uliczki też dla mnie są czasem ciekawe, bo możemy tutaj zrobić totalnie wyizolowaną jakąś jedną osobę gdzieś w jakimś korytarzyku.
Dla jednej fotografia streetowa to jest coś, co robią kreatywnego poza swoją pracą codzienną, nie wiem, pracują gdzieś w korpo czy coś. A inni, tak jak ja, potrzebują odskoczni od swojej pracy, która też jest związana z fotografią, ze sztukami wizualnymi, czy coś takiego, nie? O, poczekamy tutaj chwilę, przypłynie łódka. Ale motywacja faktycznie chyba często jest bardzo, bardzo podobna. Trochę się zaczynam martwić tym, że te zdjęcia będą zbyt podobne do siebie, bo mnóstwo kanałów, mostków i gondoli. Idziemy tam. Chyba jestem trochę trudniejszym tematem do filmowania właśnie niż Jacek, bo ja więcej mam, mniej robię zdjęć, mi się wydaje. Chociaż czasem mam takie momenty, że właśnie gdzieś sobie coś wypatrzę i potrafię 10-15 minut robić zdjęcie w jednym miejscu, nie? A niektórzy ciągle się ruszają. No, takie miejsca też są fajne, gdzie wchodzi trochę ostrego światła.
Capito un po'.
Troszkę się już dzisiaj wypaliłem. Przez chwilę miałem, nie wiem, około 10, 11, tak. To zawsze mnie satysfakcjonuje właśnie, jak zrobię jedno, dwa zdjęcia, które wydają się całkiem w porządku i się nakręcam, a później jak przez paręnaście minut nie zrobię nic ciekawego, to tak trochę jest taka krzywa opadająca.
Staram się robić czasem zdjęcia, nawet jeżeli nie widzę w nich jakiegoś większego potencjału, to że po prostu się trochę rozruszać, nadać sobie troszkę tej energii. No, tak jest, że nawet zdjęcie, które przez chwilę wydawało się słabe, później się okazało, że jest świetne, nie? Chociaż myślę, że w większości przypadków jednak fotograf już w momencie naciśnięcia spustu wie, że to jest coś dobrego. Przynajmniej u mnie tak jest, że wiem, że coś z tego wyjdzie. Przysłonę 8, ostrość ustawiona na około 2,5 metra, 3 metry, więc przy 28 mm mam pewnie ostre wszystko, co jest, nie wiem, między 1,5 metra a kilkanaście metrów. Tak, raczej robię zdjęcia tego typu na hiperfokalnej, szczególnie jak jest dużo światła, nie? Ogólnie w fotografii mała głębia ostrości jest przereklamowana i właśnie to jest jedno z rzeczy, które jakby social media chyba trochę zepsuły, bo dużo ludzi myśli, że jak tło jest rozmyte, to wtedy zdjęcie jest ładniejsze. A uważam, że właśnie dobry fotograf pokona ten problem, którym jest to, że widzimy też tło i widzimy, o, tu jest bardzo fajne miejsce. Pokona problemy związane z większą głębią ostrości, więc brak rozmycia tła. Hi guys! <laughs> Zrobiłem im wcześniej zdjęcie wspólne. Teraz mnie już trzeci raz zaczepiają. No, jak mamy rozmyte tło, to ułatwia pracę fotografowi często, bo po prostu nie musi się martwić w tym, co jest w tle, w dalszej części kadru. A z drugiej strony trochę utrudnia, bo w tak dynamicznych sytuacjach ustawienie ostrości dokładnie w tym miejscu, gdzie byśmy chcieli, no, jest wręcz powiedziałbym niemożliwe. Żaden błyskawiczny autofokus tego nie załatwi, bo autofokus nie wie, w którym miejscu ja chciałbym mieć ustawioną ostrość w danym momencie, prawda? A zanim ja wybiorę, zmienię pole autofokusu, to już chwila mija i nie ma tego zdjęcia po prostu.
Jeśli podobają Ci się treści na tym kanale, możesz wspierać mnie na platformie Patronite i mieć dostęp do najnowszych niepublikowanych filmów oraz do treści archiwalnych. Jeśli doceniasz moją pracę, możesz kupić mi kawę. Informacje znajdziesz w opisie. Dziękuję za każde wsparcie.